Hej, jeśli dalej nie wiesz, czym wystartować w lidze 3.27, mam dla Ciebie kilka propozycji. Mam nadzieję, że znajdziesz tu coś dla siebie. Lightning Arrow Deadeye, jeden z najszybszych buildów early on, mimo bycia całkiem papierowym buildem, posiada świetny clear, jeśli szukasz czegoś szybkiego, co będzie clearować czy to Legion, czy to cały ekran dla ciebie, to jest to coś, czego szukasz. Sam build może mieć lekkie problemy z wchodzeniem w tier 17 w early, ale poza tym jest to bardzo dobry, wyważony starter, który przez wiele lig nie miał dużej ilości zmian, z dużymi możliwościami zmiany. Nie musisz koniecznie grać Lightning Arrowa, możesz też równie dobrze zagrać Elemental Hita, czy później w endgame'ie nawet swapnąć się w Tornado Shota. Gameplay jest całkiem prosty. Tutaj jest prezentacja na Legionie. Wersja, którą konkretnie tu prezentuję, to wersja Fubguna zaktualizowana na Ligę 3.27. Earthshatter, jeden z najmocniejszych starterów. Slamery były super popularne i bardzo silne w poprzedniej lidze. W tej lidze nie otrzymały nerfów poza jednym z nich, Volcanic Fissurem, co sprawia, że dalej są super silne. Sam build świetnie przedziera się przez kampanię. Jest znacznie wolniejszy od chociażby Deadeye'ki, posiada to dużo gorszy clear, ale ma za to dużo większy tank w porównaniu do bow buildów. Może mieć lekki problem z czyszczeniem takich rzeczy jak Legion, ale overall jest to bardzo zrównoważony build, który przeciągnie was i swoim damage'em wykeruje chociażby wasze Voidstone'y. Holy Relic jest to kolejny build z poprzedniej ligi, który jest znakomitym starterem. Sam build używa dwóch Transfigured Gemów, dlatego kampanię można przejść za pomocą SRS. Build używa Summon Holy Relic of Convocation i Lancing Steel of Spraying. Oba te gemy można zdobyć z laba lub kupić od innych graczy. Kiedy swapniemy się na nie, sam gameplay będzie wyglądał dla nas tak, że używamy Lancing Steel of Spraying na przeciwników. Kiedy Lancing Steel of Spraying uderza w przeciwników, nasze Holy Reliki zaczynają wywoływać eksplozję w miejscu uderzenia. Mimo bycia minion buildem, sam build, jak widzicie, nie gra się jak minion build, bo nie polegamy na minionach, lecz na naszym hitowaniu przeciwników. Rise Spectre. Jeśli jesteś fanem klasycznych minion buildów, jest to prawdopodobnie build dla ciebie. Sam build opiera się na przyzywaniu spektr, konkretnie Forged Frostbearerów. Same spektry rzucają projectilami, które potrafią shotgunować. W tej lidze jest nowe Bloodline Ascendancy związane z minionami, wręcz kilka ich, które mogą mieć prawdopodobnie mocne interakcje związane z spektrami.
Righteous Fire, jeden z najtankowniejszych buildów, jakie można wybrać na start. Jeśli nie lubisz ginąć, jesteś fanem buildów, które mogą przyjąć parę hitów na twarz, jest to build jak najbardziej dla ciebie. Jest to też symulator chodzenia. Jak widać na nagraniu, build sam polega na posiadaniu Righteous Fire'a, który jest okręgiem ognia wokół nas, który zadaje damage. Nie jest to build z fenomenalnym clearem, ale jest on wystarczająco tankowny, żeby robić wiele innych rzeczy, takich jak chociażby ultimatum. Jest on robiony co ligę przez Poxa, który ma całą stronę na temat, jak go zbudować oraz wszelkich update'ów co do tego buildu, więc będziecie mieli bardzo łatwy czas followując go. Poisonous Concoction of Bouncing Pathfinder. Mimo nerfów co do Poisonous Concoction w tej lidze jest dalej świetnym starterem. Podczas levelingu używamy zwykłego Poisonous Concoction. Co interesujące w tym buildzie to fakt, iż nie posiada on broni. To sprawia, że leveling, jak i endgame są całkiem wygodne. Sam skill zużywa nam Flask Charge, co sprawia, że podczas levelingu musimy zwracać uwagę głównie na wymianę naszych flaszek na lepsze. To jednocześnie zwalnia nam slot na broń, dzięki czemu nie musimy ani kupować jakichś niesamowitych broni, ani się kto wie jak girować, dzięki czemu mamy dużo łatwiejszy i dużo tańszy start w porównaniu z wieloma innymi buildami, które polegają na potężnym łuku, potężnym toporze. Co do mojego starteru będzie to najprawdopodobniej Deadeye Wonder, może Kinetic Rain, może KB. Jeśli Wandy i Kinetic Rain okażą się być mocne na kampanii, prawdopodobnie będę nimi levelował, jeśli nie, będę levelował łukami. Nie umieszczam tego buildu tutaj z prostej przyczyny, nie, jest w nim wiele niewiadomych, same wandy na ten moment na kampanii i w early nie są tak mocne jak wiele innych buildów. Dlatego też nie chcę ich tutaj umieszczać. Jeśli coś ulegnie zmianie lub pojawią się zmiany w tym względzie lub Kinetic Rain okaże się być po prostu bardzo mocny early, to umieszczę adekwatny build w moim Discordzie na kanale z proponowanymi starterami.